Przepraszam cię, ale ta chrypka i kaszel to moja zmora. Nie mogę się pozbyć suchości w gardle.
Weź Septinum.
Septinum. Tabletki do ssania. Dzięki zawartości porostu islandzkiego i kwasu hialuronowego pomogą pozbyć się chrypki i suchego kaszlu, tworząc nawilżającą powłokę na ściankach gardła i krtani.
To działa.
Septinum. Gardło pod ochroną.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Sięgnij po bezalkoholowe Somersby Zero. Dołącz do świata Somersby. Zasmakuj wspólnych chwil, kiedy tylko chcesz. I z każdej z nich czerp więcej i więcej. Somersby Zero. Zero znaczy więcej.
Latem wszystkie hity zaczynają się w SC.
Wciąż przed sobą mam swój najlepszy czas.
Codziennie nowa muzyka.
V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love.
Postacie II wojny światowej. Poznaj biografię uczestników największego konfliktu w historii. Wielcy przywódcy, dyktatorzy, bohaterowie i świadkowie epoki. Tom pierwszy kolekcji w cenie 9,90 dostępny w salonach sprzedaży prasy.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem 24-karatowego złota. Ultra Blanc Gold.
Jest żubr, to i mordka się cieszy. Sprawdź, jak żubr wspiera zagrożone gatunki.
Polędwiczki bardzo proszę. Andrzeju, dla ciebie podwójna porcja.
A dla dziadka?
Dla dziadka jest to.
A jak to?
Nie mam apetytu.
W takim razie dam ci Apetizer Senior.
Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych.
Jednak skuszę się na polędwiczki.
Apetizer Senior pozwala osobom starszym cieszyć się normalnym i zdrowym jedzeniem.
No tak. To takie piękne uczucie jeść razem z najbliższymi.
Apetizer Senior na problemy z apetytem u osób starszych.
Łap lato z nowymi smakami. Łap chwilę. Lech.
Odwagę to miałeś, jak nosiłeś naszywkę z ulubionym zespołem. Mogłeś za to dostać niezły
łomot. U nas też można było go dostać, ale w gierki. Chcesz spróbować?
Wolałem coś z mojego pokolenia.
Ja mam coś dla każdego.
Co jest najważniejsze w pielęgnacji skóry dojrzałej?
Regeneracja.
Bez niej nie ma długotrwałych efektów.
Dlatego stosujemy dermokosmetyki Biolik, których regeneracja to podstawa.
Kremy Biolik zawierają cenne składniki aktywne, które intensywnie regenerują,
naprawiają, odbudowują skórę w każdym wieku z odpowiednią siłą.
Kremy Biolik nawilżają, odżywiają,
ujędrniają i wygładzają skórę. Sprawiają, że zmarszczki stają się ledwo widoczne. Wybieramy Biolik, bo liczy się efekt.
Biolik, skoncentrowany na skórze.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem. Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Jak wspomóc prawidłowe widzenie? Polecam Maxiluten Ginkgo Plus. To nowość. Maxiluten Ginkgo Plus ma wysoką dawkę luteiny, aż 24 mg. A do tego wyciąg z ginkgo biloba. Wspiera on wzrok, ale daje jeszcze inny benefit. Doskonale wspomaga pamięć i koncentrację. A więc Maxiluten Ginkgo Plus to dwie korzyści. Wsparcie prawidłowego widzenia i dobrej pamięci. Nie znam innego produktu o takim składzie i działaniu.
Maxiluten Ginkgo Plus. Zapamiętaj, maksymalne wsparcie dla oczu.
Chcę ci coś powiedzieć. Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 ba, ba.
Uwielbiam twoje... Ja cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
W Polsacie w tym roku wakacje kończymy z przytupem i na wesoło. Magicznie zaserwujemy wam dużą dawkę leczniczego śmiechu.
Absolutnie nie!
A to już 30 sierpnia podczas Świętokrzyskiej Gali Kabaretowej. W premierowych skeczach wystąpią Nowaki, Kabaret Moralnego Niepokoju,
Tak, to ja!
Wyłącz tę muzykę!
K2, Kabaret Młodych Panów i inni. A gospodarzami będą Kabaret Skeczów Męczących i Agnieszka Kaczorowska. A 31 sierpnia dowiecie się, która piosenka zwyciężyła w wielkim konkursie na przebój lata Radia Z i Polsatu. Wystąpią także gwiazdy Tommy Cash, Michael Patrick Kelly, Beata Ibaj, Edyta Górniak, Doda, Golec Orkiestra, Skolin, Smolasty i inni. Magiczne zakończenie wakacji na żywo z Kielc 30 i 31 sierpnia od 20.
To jedna z najważniejszych ksiąg. Przez tysiące lat poświęcano jej badania, dysputy i życie. Czy Biblia zawiera tajemnice? Sekretne proroctwa? Sekretne postacie? Sekretne teksty?
Przyjaźni się z prostytutkami i grzesznikami. Posługę Jezusa finansowało wiele kobiet. Zdziwicie się, bo Jezus miał rodzeństwo.
Sekrety Biblii. Dziś o 22 w Polsat Doku.
Są cztery akademie wojskowe kształcące kandydatów na oficerów.
Tworzymy gotowy produkt, jakim jest dowódca.
Czy będą to specjaliści, konstruktorzy, czy to będą wyśmienici dowódcy, czy to będą najlepsi piloci, czy najlepsi kapitanowie okrętów.
Tu nie ma miejsca dla mięczaków. To jest egzamin dorosłości, to mają drugą maturę.
Dzień dzisiejszy może zdecydować o waszej przyszłości.
Nowy program Rekruci w poniedziałek o 22 w Polsat Doku. Wszystkie sekrety funkcjonowania oraz życie od kuchni na gigantycznych transportowcach i statkach wycieczkowych świata.
Moim i mojej załogi zadaniem jest utrzymać silnik w doskonałym stanie. Gdy włącza się alarm, musimy sprawdzić, co się stało. Popłyniemy bez jednego żagla. Tak też się zdarza.
Największe statki świata.
Jeśli pasażerowie są zadowoleni, my także.
We wtorek o 22 w Polsat Doku.
Jak przeżyć bez jedzenia?